Siemano, siemano, dzisiaj gramy z Oskarem, który ma nazwę kanału Różne Filmiki. Przywitaj się.
Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Sigma, jestem Sigmą taką...
Nie mogę tego potwierdzić, ale zaczynajmy!
O ty gnoju.
Dam wam link do jego kanału w opisie. Bez tematu, rysujmy byle co.
Jak będzie umiał. O, nie byle co, coś starajmy się.
No wiem, o to mi chodziło, mówiąc byle co. Że nie ma tematu.
Patrz. Widzowie, jestem ciekawy, czy rozpoznacie.
<laughs>
Nie mów potem według ciebie, co ja narysuję. Zobaczymy, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy będziecie wiedzieli, co to.
O Boże, jakie przebrzydłe. Ja muszę wszystko wykasować. Yy...
Na razie ja też mam, nie mam za ładnego, ale to... Bo ja nie umiem rysować, widzowie, przepraszam was. Ale to już nie moja wina.
Tymczasem pani od plastyki. <laughs> Tymczasem pani od plastyki oglądająca ten filmik.
Aha. W szkole ja... Dobra, czy to, to przypomina? Tak sobie. Nie, nie, cofamy to, widzowie.
Nie powiesz nam, co rysujesz? Mi i swoim widzom.
No nie, ale widzowie, jak chcecie, to ja w komentarzu, jakbyście chcieli w to grać, to ja w komentarzu u- napiszę ta, tą nazwę i sobie wejdziecie i możecie zaprosić kolegę przez link.
My akurat przez Messengera.
Dobra, widzowie, zaczynamy. I zgadnijcie, co rysuję, napiszcie w komentarzu. No, ja, jakby co, to napiszę w komentarzu ten. Yy,
Z Olkiem ten rysunek wyszedł ładniej. Mój, ale no.
ja nie wiem. Widzowie, w komentarzu będzie, podam wam nazwę tego, bo w komentarzu zobaczycie, jak to się nazywa i tam się zaprasza nam, no akurat przez Messengera. Okej, to ja będę rysować.
No, ja chyba kończę.
A ja, chłopie, nic nie narysowałem.
Mhm. Potem jeszcze, potem jeszcze rundkę dziwnego ciała zrobimy.
Dobra, widzowie, ja rysuję. No, tak, możemy.
No ten filmik to będzie zdecydowanie najdłuższy na moim kanale.
Tylko wtedy może ci się nie zmieścić. W limicie.
A ile jest limit?
sto osiemdziesiąt sekund.
To ja już go przekroczyłem.
Na serio? Chyba. Zobacz.
No, ja już mam trzy minuty.
Nie, no to nie wejdzie na shortsa.
A to będzie na długi film.
Dobra, to w, u mnie możecie na shortsa. Dobra, gotowy.
Ja gotowy. Co to jest?
Dobra, patrzcie, widzowie.
Dobra. Jolo.
A
Ej, bo ja już mam zaraz mniej. Widzowie, widzicie, jak to wyszło? Czekajcie, to ja to zapełnię. Ja, jak to wyszło?
moje to będzie arcydzieło.
Chłopie, u mnie też chyba będzie na film, no to dam połowę. Ho, no. Już u mnie jest idealnie.
Ja zrobiłem!
Też, też, uwaga.
Ej, ja prawie jeden do jeden twoje przerysowałem. To jest moje słońce. Zobaczymy, czy cienie chciało ci się dodać.
<laughs>
Jezu.
Ej, dobra. Zrobimy z tego duż, długi film. Z tej, tej gry będzie taki długi film.
No. Nie no, ten film...
Z dwadzieścia pięć minut, dawaj.
No, może wam wrzucę jeszcze jeden.
Z dwadzieścia pięć minut.
Ej. Nie, dobra. Widzowie, a więc to by było na tyle. Nara.